Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi, witam was w nowej serii na moim kanale z gry Warcraft 3 The Frozen Throne. Tak jest, jest to dodatek do gry Warcraft 3, który jest po prostu kontynuacją wydarzeń, które działy się właśnie w poprzedniej mojej serii. No czyli na pewno będziemy mogli spotkać Arthasa, na pewno będziemy mogli spotkać jeszcze inne postaci, które po prostu miały duży wpływ na fabułę w zwykłej podstawowej wersji Warcrafta. Może jednak przechodząc do samej gry, kiedy klikamy jeden gracz, a następnie pojawiającą się tutaj kampanię, mamy do wyboru dwie kampanie, proszę bardzo. Kampanię Strażników Fale Grozy, która jest taką główną kampanią, ale też jest dodatkowa kampania, założenie Durotaru, która tak jakby poprzedza wydarzenia, które tutaj się wydarzą. Dlatego też ja zamierzam rozpocząć moją przygodę z tym dodatkiem od właśnie tej dodatkowej kampanii, od tego założenia Durotaru. Dlatego, który też zresztą nazywa się mini kampanią orków, z tego co słyszałem, ale ponoć wcale nie jest taka mini, co by nazwa wskazywała. No to cóż, może właśnie sobie już wcześniej włączyłem tą misję, chciałem zobaczyć, na czym to w sumie polega, ale to było już pewien czas temu i w sumie już teraz nie pamiętam nawet. No ale okej, w każdym razie lećmy z rozdziałem pierwszym, Groźne Ziemie. Zaraz zobaczymy, jaki będzie opis, dość długi. Po bitwie o górę Hyjal Thrall poprowadził hordę na pustkowia centralnego Kalimdoru, gdzie orkowie wreszcie wolni od demonicznej niewoli chcą założyć nową ojczyznę. Osiedlili się na trudnym terenie w pobliżu wschodniego wybrzeża kontynentu, a swe nowe państwo nazwali Durotar, na cześć bohaterskiego ojca Thralla. Tak więc ruszajmy.
Błąkałem się samotnie przez wiele lat, Miszo. Czasem jednak nawet mnie męczy brak towarzystwa. Obserwowałem inne rasy, ich kłótnie i ich bezwzględność. Prowadzone przez nich wojny szkodzą tylko ziemi i niszczą żyjące na niej istoty. Nie można im ufać. Tylko zwierzęta nie uciekają się do podstępu. Bitwa!
Chodźcie tu, kundle. Posmakujcie mogrinowego topora.
Nie będziesz sam w tej walce, nieznajomy.
Przeklęci! Tchórze!
Rozpłatano cię. Niewiele mogę zrobić, aby uśmierzyć twój ból.
Wiem. To by była dobra śmierć, gdyby nie to, że zawiodłem.
Zawiodłeś.
Miałem dostarczyć wyjątkowo ważny raport wodzowi z krain na dole, ale teraz zawiodłem go i utraciłem swój honor.
Dostarczę tę wiadomość. W imię honoru wykonam twoją misję.
Akamagosz, wojowniku, dziękuję ci. Odszukaj miasto Orgrimmar, znajdź w nim Thralla. Powiedz mu, że...
Obyś szybko spotkał się z duchami swych przodków, wojowniku. Widzisz, Miszo, chyba jednak napotkamy jakąś cywilizację.
No i proszę bardzo, Rexxar, to jest nasza nowa postać, którą będziemy grać. Dostarcz Thrallowi raport Mogrina. Z tego co się orientuję, to Rexxar jest mieszanką dwóch typów. Nie wiem, czy to nie jest ork i ktoś jeszcze czasem. Właśnie taki mieszaniec, czyli to nie jest jakaś taka typowa rasa, którą można spotkać. Może zobaczmy jego umiejętności. Przywołanie Miszy, to jest Misza, rozumiem. Tak jest, Misza jak widać ma niezły atak, zero pancerza, ale też w miarę dużo życia. No dobra.
Zwierzyna jest blisko.
Okej, kosztuje nas to 150 many, więc dość dużo, szczególnie, że mamy jej bardzo mało. Natomiast kolejne, przywołaj kolco bestie, przywołuje rozwścieczoną kolco bestię z 425 punktami życia, która będzie ciskać w twoich wrogów kolcami. Działa 70 sekund. No oczywiście możemy sobie rozbudowywać to, dzięki czemu Misza będzie miała, jak widzę, nowe umiejętności, dodatkowo więcej życia. No na ostatnim poziomie będzie miała naprawdę dużo życia i niezłe obrażenia. Oprócz tego można oczywiście te kolco zwierzę. Dodatkowo mamy naucz się pocisku burzy, magiczny młot, który można rzucić, też spoko. Potem na poziomie szóstym będzie dzikiego tabunu można się będzie nauczyć. Przywołuje hordy szalejących jaszczurów, gromów, boże, on sam jakieś potwory przywołuje. Ale oprócz tego mamy tu jeszcze coś takiego. Naucz się premii do współczynnika. Zapewnia trwałą premię do zwinności, inteligencji i siły. No i będzie po 3 punkty do wszystkich współczynników, potem 3, 3, 3. Tego nie było w podstawowej wersji. Nie wiem, czy tutaj jest dla każdej postaci takie coś.
Uwolnij mą siłę.
Przekonamy się zresztą, jak mówię, do tej pory za bardzo właśnie w tą wersję nie grałem. Co my tu mamy? Po śmierci twój bohater zostanie automatycznie ożywiony przy jednej z takich skał ożywienia. Jest ich wiele, ale w danym momencie aktywna może być tylko jedna. Aby aktywować skałę, zbliż się do niej i nie odchodź, dopóki nie zaczną błyszczeć runiczne inskrypcje.
Nasze ścieżki zbiegają się.
To tu już chyba błyszczały te runiczne inskrypcje, okej. W ogóle jeżeli chodzi o głos o tej postaci, to kojarzy mi się, że aktor, który podkłada głos Rexxarowi, zwykle był jakimś, wiecie, jakby to powiedzieć, kojarzy mi się po prostu z jakimś takim złym, czarnym charakterem. Przywołałem jakieś kolco zwierzę? Nawet nie widzę, gdzie ja tutaj coś przywołałem, szczerze. A jest tu! O, kolco bestia, proszę bardzo. Też tu ją mamy. Tu mamy jakieś kolejne, o, kolco bestia przeciwko kolco zwierzom będzie walczyć. Okej, liczę, że Rexxar jakoś będzie się trzymał. No, ta mana też mu w miarę tak szybko powraca. No, jest tutaj dość dużo tych przeciwników, dobrze, że przywołałem sobie. A jak tam Misza? Nie obrywa za mocno, bo to jest nasz niedźwiadek, który rozumiem, że nie może zginąć. O, runa many. Run nie było do tej pory. A przynajmniej ja nie kojarzę, były księgi. A tu mamy runy. Okej. Też może być. No, gdzie oni uciekają? Oni mnie prowadzą w jakąś zasadzkę. W jakąś zasadzkę mnie tu chcą prowadzić. Zrobimy sobie zapis. W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale mapy, słyszałem właśnie, że w tej minikampanii są strasznie duże. No ale zresztą teraz to widać. O, tam są orkowie.
Uwolnij bestię.
Proszę bardzo. Czekajcie, może pójdziemy do tych gromady orków, bo może oni mnie wspomogą, czy coś.
Wyglądasz mi na ogra, mieszańcu. Czego tu szukasz? Przynoszę wiadomość dla waszego wodza. Nie zabawię tu długo.
Właśnie, on jest chyba połączeniem orka i ogra, przynajmniej tak mi się zdaje. Nie, znaczy w sumie to nie mam pewności, czy na pewno orka. Wiedziałem, że coś na O, więc może i ogra, nie orka. No zobaczymy. Jak tam, trzymacie się w miarę? No jakoś się trzymają, oni się skupiają bardziej na miszy, więc chociaż tyle jest. Dobra, ja mogę już tamtędy, rozumiem, przejść. Tylko czy tu nie ma jeszcze nic ciekawego? No tu pokonaliśmy znacznie. Myślałem, że ci orkowie będą chcieli mi pomóc, ale jak widać nie są jakoś tutaj bardzo skłonni do pomocy. Teraz po prostu mogę przejść tędy, odblokowali mi drogę, okej. Ale czy tutaj nie ma jeszcze czegoś, coś tutaj nie skryte jest? Nie wiem, przywołaj mi jeszcze raz tą kolco bestię, niech ona tutaj troszeczkę też zwabi po prostu na nich, wiecie, atak. O, tutaj oni mają ładnie tu ogrodzone, trzeba przyznać. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko się prezentuje. Kto obrywa? No nie, misia obrywa. Nie można tak. Zaraz przywołamy kolejną, no ale jeszcze żyje, więc... O, rękawice siły ogra. Noszący je bohater ma siłę zwiększoną o 3 punkty. Mi to pasuje. Mamy tu coś jeszcze? Nie, tu nie mamy, ale warto było stoczyć ten bój. Warto było, ponieważ rzeczywiście dostaliśmy przedmioty, właśnie mikstura uzupełnienia, ona regeneruje i życie, i manę. Nie wiem, czy takie coś było. Dobra, oni mnie tu przepuszczają do swojej bazy. Czy tutaj już od razu znajduje się tral w tej bazie? Czy gdzie ja go w sumie mam poszukiwać, bo nawet nie wiem. O, zadanie główne zostało wykonane. Szybko, co nie? Nawet powiedziałbym, że bardzo szybko.
Miasto wojowników. Nie widziałem niczego podobnego od wielu lat. Trzymaj się blisko mnie.
Umocnić te podpory. Gdy wzmogą się wiatry, to dachy po prostu odlecą.
Tak jest. Wodzu, przybywam dostarczyć ci tę wiadomość.
Jak wszedłeś w jej posiadanie? Gdzie jest Mogrin?
Zginął w głuszy. Ostatnim jego życzeniem było, abyś dostał ten raport.
Kim jesteś, wojowniku?
Nazywam się Rexxar i jestem ostatnim synem rodu Mok'Nathal.
Mok'Nathal. Wiele o was słyszałem. W waszych żyłach płynie krew tak orków, jak i ogrów. To zaszczyt poznać jednego z was. To królestwo Durotar stworzyliśmy dla wszystkich nam podobnych, Rexxarze. Chcę, aby był to dom zarówno dla ciebie, jak i dla mnie. Przyjmij naszą gościnę, chociaż tyle możemy ci zaoferować.
Być może zbyt długo żyłem na pustkowiach. Dziękuję ci za twą wspaniałomyślną ofertę, Thrallu, ale muszę zapracować na wasz szacunek. Co mam robić?
Rozumiem. Tworzenie państwa to trudne zadanie, a w tej okolicy wielu przydałaby się twoja pomoc. Porozmawiaj z nimi, wskażą ci właściwą ścieżkę. Oto Rokan z plemienia Mrocznej Włóczni, jeden z moich najlepszych zwiadowców.
Jak leci?
Okej, dobra. Zadanie główne. Pomocna dłoń. Rozwiąż problem Gazlu, zrób co ci kazał Drektar, spełnij prośbę Nazgrela, wróć do Thralla. Okej, czyli jednak ork i ogr. Dobrze myślałem. Tu jest jakiś Rokan, łowca cieni. Można mu dać nową umiejętność, to ma już, co to wywołuje falę energii, dobra, to już ma. To jest przekleństwa, zmienia jednostkę wroga w losowo wybrane stworzenie, też spoko. Natomiast to przywołuje nieruchomy wężowy znak. Może weźmy to z tym zwierzątkiem. Ja nie wiem, czy to jest właśnie już chyba druga misja po prostu, więc być może tak właśnie to będę traktował, jako po prostu drugą misję. Okej, co my tu mamy za zielone? Aha, dobra, te zielone to są te moje miejsca zapisu. Okej, oni no, nie no, ładnie tutaj pracują, pracują, ładnie to wygląda. Ale ja tutaj nie mam czasu się nad tym zastanawiać.
Wypłoszę ich.
Na razie podejdźmy do tego miejsca, do skały ożywienia.
Nasze ścieżki zbiegają się.
Jak już mamy, tak jest, zaczęło migać, więc jest spoko.
Wytropię ich.
Doszło do tego, co trzeba. I jeszcze raz zobaczmy misję.
Prowadzi mnie instynkt.
Rozwiąż problem Gazlo. Zrób, co ci kazał Drektar. Czyli co, zaproponowano swoje usługi w zamian za jego gościnę.
Jak to tu sobie zajęte? Porozmawiaj z Draktralem, Nazgralem i Gazlo i wykonaj zadania, które ci zlecą. Czyli rozumiem, że muszę wykonać zlecenia dla...
Nasze ścieżki zbiegają się.
O, proszę, jedno dla Drektara.
Prowadzi mnie instynkt.
No podejdź do niego, dowiedz się, czego on chce.
Co mnie czeka? Jesteś jednym z Mok'Nathal. Nazywam się Drektar i walczyłem niegdyś wspólnie ze starszymi twego klanu w Draenorze. Jeśli chcesz mi pomóc, to mam dla ciebie proste zadanie. Przygotowuję tu specjalną miksturę, która wesprze naszych wojowników. Brakuje mi jednak jej kluczowego składnika, lśniącego ziela, które znaleźć można jedynie w Dolinie Gór Grzmotu. Zwykle sam szukam potrzebnych mi ziół. Teraz jednak po okolicy rozlazły się wyjątkowo agresywne jaszczury gromów. Potrzeba mi 6 buszli tego ziela. Jeśli mi je przyniesiesz, to nie ominie cię nagroda.
O, jak o nagrodzie mowa, to oczywiście. I proszę bardzo, tutaj będzie dość długa droga, bo jak mówię, mapy tutaj raczej do małych nie należą. Ale okej, muszę się gdzieś tutaj udać.
Zwierzyna jest blisko.
Rozumiem, że tutaj są jeszcze inne postaci, ale najpierw zamierzam wykonywać każde zadanie sobie powolutku, po kolei.
Nasze ścieżki zbiegają się.
Nie ma tutaj, mi się zupełnie nie spieszy, żeby tutaj wszystkie zadania jakby aktywować.
Wędruję samotnie. Łowy rozpoczęte.
Okej, w ogóle to za niedługo użyję tej mojej drugiej postaci, żeby, wiecie, przemienić kogoś. O, centaur. Cholera, jeszcze centaura tu brakuje.
Będę czadował.
Rzuć to na niego. O, i mogę... W co ja go zamieniłem? Nie wiem, w co ja go zamieniłem, w jakąś małe stworzonko, które już zaraz padnie.
Zwierzyna jest blisko.
Proszę bardzo. Ale okej, padł ten najsilniejszy, bo to rozumiem, że to też nie trwa aż tak długo. Wiecie, działanie tego wszystkiego.
Mą siłę.
Jak tam Misza się trzyma? Misza się trzyma, myślę, nie jest źle. Dobra, bijcie ich wszystkich. To naprawdę nie powinno być jakieś długie centaury. No już niegdyś toczyliśmy z nimi zacięte boje. O cholera, Rokan obrywa. Rokan szybko obrywa, naprawdę szybko obrywa.
Zwierzyna jest blisko.
A nie mam tutaj niczego, żeby leczyć. Znaczy nie no, w sumie to ja mam, żeby leczyć. Ale myślę, że na razie nie będziemy z tego korzystać.
Co mnie czeka?
On jest jednostką dystansową, dlatego niech się najlepiej po prostu trzyma daleko od niebezpieczeństwa.
Wypłoszę ich. Prowadzi mnie instynkt.
I co my tu mamy? Co my tu mamy? W sumie to nie jest tak daleko, myślałem, że to będzie znacznie dalej. Tu jest więcej centaurów oczywiście, może sobie przywołajmy jedno to.
Zapchlony kundel.
A tutaj niech kolejny, wiecie, zamieni... O, proszę bardzo, załatwcie tego.
Co mnie czeka?
Załatwcie tego najpierw, bo póki jest niegroźny, to załatwić go można bez najmniejszego problemu. No, Misza się trzyma, Misza jest spoko, jest silna. Co my tu mamy? Fontannę many, super. No tutaj on zużył troszeczkę, może nie jakoś tak bardzo dużo, no ale ta fontanna mi się na pewno przyda. Tu jest więcej centaurów, okej.
Nimi się jeszcze zajmiemy. Natomiast teraz chciałbym już udać się jak najszybszą drogą po prostu
Wędruję
po tą miksturkę, która może być tutaj dla mnie wyjątkowo potrzebna. Dobra, zamień go, załatwcie go. Jego najpierw. Jak mówię, póki nic nam nie robi, to warto się go po prostu pozbyć. Jak tam, Misza? Trzymasz się? Trzymasz się, ale prędzej czy później i tak cię jeszcze raz przywołam. O, i proszę bardzo, tutaj mamy klatki. Co jest w tych klatkach?
Prowadzi mnie instynkt.
Bo tutaj jeszcze nie doszliśmy tędy. Wybrałem niezbyt dobrą drogę.
Nasze ścieżki zbiegają się.
Nic tutaj w tych klatkach na serio nie będzie? O, będzie! Szaman. Proszę bardzo, szaman. Jakie on tu ma umiejętności? Oczyszczenie. Tarcza błyskawica. Włączoną żądza krwi. Zwiększa szybkość ataku sojuszniczej jednostki o 40% oraz szybkość poruszania się. Działa przez 60 sekund. A to jest aktywne ciągle, znaczy wiadomo, manę mu będzie zżerać. Rozwalcie wszystko, co tu jest. Może coś tu nam jeszcze wydropi ciekawego. A zresztą się przekonamy, czy nam wydropi, czy nam jednak tutaj niczego nie wydropi, czy coś tu będzie.
Szpony i pazury.
Tutaj już tak nie ma co niszczyć. Dlatego jeszcze tu jest chyba, tak? No jeszcze to jest o, jeszcze tam też, ale dobra.
Zapchlony kurdel.
Widzę, że mi tu średnio dropi. Już sobie olejemy. Olejemy to miejsce.
Znalazłem trop. Prowadzi mnie instynkt.
O, centaur.
Uwolnij bestię.
Dużo centaurów. Cholera, nie, ty się odsuń. Nie chcę, żeby on obrywał, jak mówię. Póki obrywa, to nie jest dla mnie dobre.
Wypłoszę ich. Nasze ścieżki zbiegają.
Dobra, może przywołajmy jeszcze raz Miszę. Niech ma już pełne życie, bo już zaraz padnie, a lepiej, żeby jak coś, to wiecie, padła teraz, niż żeby podczas walki i potem problem mieć.
Wytropię ich. Wędruję. Nie martw się, bądź szczęśliwy.
Dobra, wycofaj się. O, nie, nie chcę go stracić. Niech on tutaj atakuje, ale po pierwsze nie straćmy go, on musi żyć. On mi jest zbyt potrzebny. Tutaj nie ma żadnej fontanny życia, z czego jestem trochę smutny. W ogóle, a nie, oni się wszyscy powiększyli, bo jestem na wzgórzu po prostu. Jest takie, wiecie, zbliżenie.
Prowadzi mnie
Okej, ich jest tu więcej. O cholera! No to ciekawie się robi, coraz bardziej ciekawie, muszę przyznać. Dobra, zamień tego, załatw tego jaszczura błyskawic. Okej, jednak jaszczury błyskawic nie są tak silne, jak się obawiałem.
Co mnie czeka?
Co my tu mamy? Obóz najemników.
Nasze ścieżki zbiegają się.
Super, mogę tutaj kogoś? Ale wow, czemu to jest takie drogie? 2000? 1500? Nie mogę ani łupieżcę burzy, ani lorda ogrów. No widzę, że jest tutaj parę nowych jednostek.
Zwierzyna jest blisko.
Ale no niestety. Niestety nie mogę tutaj nikogo... Ej, tu jest runa.
Co mnie czeka?
Weź runę leczenia. Jak najbardziej się przyda.
Zwierzyna jest blisko.
Okej. Oj, więcej.
Przywołajcie mi moją kolcobestię, na pewno się przyda. No a my jesteśmy już tu prawie że u celu. No tylko trzeba ich załatwić. W ogóle on jest uleczony. A, bo to runa leczenia. A, tak to działała.
Co mnie czeka?
Okej, dobra.
Nasze ścieżki zbiegają.
Zaczynam chyba wszystko ogarniać powoli. Przekroczenie błyszczącej linii przyniesie twoich bohaterów na nowy obszar. Najemnicy i jednostki przywołane pozostaną na starym terenie, czekając na twój powrót. Aha. No dobra, no ale muszę tutaj udać się. Dlatego chodźmy. I co tu będzie? Góry Grzmotu. Te góry zawdzięczają swą nazwę zamieszkującym je jaszczurom gromów i stanowią niemałą ciekawostkę ekologiczną. W tej okolicy znajduje się wiele różnorodnych gatunków roślin i zwierząt, a nawet doświadczeni badacze tutejszych tajemnic bywają często zaskakiwani nowymi zjawiskami. Wow, i...
Uwolnij mą siłę.
Okej.
Góry Grzmotu. Tutaj musi leżeć ta dolina, o której wspominał Drektar. Zadanie nie powinno być trudne.
No zobaczymy, czy będzie trudne, czy nie.
Bądź szczęśliwy.